Raz, raz. E, tutaj Rudy, znany również jako Young Rudzix. I to jest gorący challenge. Dziękuję za to, że nikt mnie nie nominował, więc nie będzie challenge'u żadnego. Cześć, to jest Hot szesnaście Challenge, czyli szesnaście czapek. Wyzwanie. Mam kolekcję czapeczek, jest ich ile? szesnaście. Ukrywam pod nimi wystający z głowy paździerz, no właśnie. Jest mi głowę coraz ciaśniej, ale patrząc na mnie chociaż spokojniej sobie zaśnie. Czapka zimowa całkiem dobrze, kolor włosów chowa, o jakim kolorze mowa? Druga czapka pożyczona od dziadka, dzięki niej mam szacunek ludzi sprzedających jabłka. Hełm robota noszę go, nie wiem czemu mogę zaimponować tym jedynie bezdomnemu. Beret kolarza, dla dobrego nastroju, bo czasem mi się zdarza iść rowerem po pokoju. Czapka ryba, wbrew pozorom słabo się nie pływa, lepszy czepek chyba, chociaż różnie bywa. Czapka dresiarza na jej widok, łapie kolka, mówią na nią również czapka pier... Czepek medyczny, to dla lekarzy, bo mają dużo pracy w czasie korona zarazy. Oprócz tego bejsbolówka, czapka indyk, kaszkiet, uwierzcie mi, mam ich ponad szesnaście.
Ale zaraz, po co ci tyle tych czapek, skoro brodę masz rudą?
Kiedyś martwiły mnie te włosy na brodzie zdradzieckie, a teraz zakładam czapeczkę, a na ryj maseczkę. szesnaście czapek, szesnaście czapek, szesnaście, szesnaście czapek, szesnaście czapek, szesnaście. Zakładam na głowę czapeczkę, a na ryj maseczkę. Ja mogę cały rok chodzić w maseczce, bo na swój ryj patrzeć już nie chcę. Ja mogę cały rok chodzić w maseczce, bo na swój ryj patrzeć już nie chcę. Chodzę w maseczce, mimo duchoty, bo na swój ryj patrzeć nie mam ochoty. Chodzę w maseczce, mimo duchoty, bo na swój ryj patrzeć nie mam ochoty. Ja mogę cały rok chodzić w maseczce, bo na swój ryj to ja patrzeć już nie chcę. Chodzę w maseczce, mimo duchoty, bo na swój ryj to ja patrzeć nie mam ochoty. No, trochę się zasapałem przy tym, ale chyba trochę wyszło. Dziękuję za nominację Jankowi z Napełnej oraz Palionowi. Zanim przejdę do swoich nominacji, chciałem powiedzieć, że, że się zmachałem. Ale oczywiście umie- umieszczam link do zbiórki pod filmem. No, fajnie by było, gdyby na stronie tej zbiórki było pokazane, wypisane dokładnie, na co te pieniądze pójdą. No i kpiną też jest, że nasz prezydent bierze udział w takiej zbiórce, gdzie on, jako głowa państwa i członek par- partii rządzącej, powinien nam zorganizować godną służbę zdrowia, dzięki czemu nie byłoby potrzeby zbierania takich pieniędzy, więc nie dajcie się na to nabrać. A ja e, nominuję e, Harry Potter i Więzień Azkabanu, Los Angeles Lakers, no i Tony Hawk Pro Skater dwa. Może jeszcze Lech Roch Pawlak Skorpion. Lech Roch Pawlak Skorpion.
A oprócz tego, no to kanał Walenie, e, Jacka Makowskiego. No i to tyle. Dzięki za oglądanie, hej.